Częstochowa to miasto, które słynie z klasztoru Ojców Paulinów na Jasnej Górze i Alei Najświętszej Maryi Panny. Ma piękny ratusz na placu Biegańskiego, w którym mieści się muzeum. Pozostałości tego pierwszego na Starym Rynku też nie tak dawno udostępniono do zwiedzania. Ale nasze miasto ma o wiele więcej ciekawych miejsc, lecz nie zawsze o nich wiemy. Jednak z pewnością wie o nich dr Juliusz Sętowski z Muzeum Częstochowskiego, który od lat organizuje spacery i przejażdżki rowerowe po Częstochowie, opowiadając przy tym o zabytkach. Zapytaliśmy, co dr Sętowski poleciłby nam do zwiedzania.
Zaproponowałbym taką trasę, jedną z tras, czyli szlakiem obiektów przemysłowych, a właściwie pałaców, willi przemysłowców częstochowskich. Taka willa, zwana też pałacykiem, mówię o siedzibie Wilhelma Brasa przy ulicy Strażackiej 10, pięknie odremontowana w ostatnich latach. Zachęcam do obejrzenia tej willi. I także mało kto wie, że po drugiej stronie ulicy jest fabryka, była fabryka Brasa, farbiarnia Brasa. Tam teraz znajduje się zespół szkół imienia Pułaskiego. I ulicą Krakowską dojść do osiedla fabrycznego dawnej fabryki Mottów. I tam obejrzymy, godne obejrzenia jest i osiedle fabryczne, samo osiedle fabryczne, gdzie mieszkali pracownicy fabryki, wyższa kadra techniczna fabryki i właściciele, kadra inżynierska i też właściciele, a także dyrektorzy fabryki. Czyli przede wszystkim pałacyk Mottego wyjątkowej urody w stylu francuskim, wbudowany z czerwonej cegły i obok willa dyrektorów, Jeana Couturon i Henri Stalensa z pięknie obrobionego białego kamienia wapiennego. Też jeśli ktoś chciałby zobaczyć na terenie ostatniego grosza zabudowania fabryki, osiedla fabrycznego, fabryki włókienniczej La Częstochowienne z lat 80. XIX wieku. Zachowały się tam 4 budynki murowane wysokiej urody, na szczęście nieprzerabiane, nieocieplane, czyli można klimat epoki XIX wieku budowli przemysłowych zobaczyć.
To oczywiście tylko jedna z tras zaproponowanych do zwiedzania przez doktora Sętowskiego, ale z pewnością przypadnie do gustu wszystkim, którzy chcą choć na kilka godzin przenieść się w czasie i poczuć, czym było miasto kapitalistyczne przełomu XIX i XX wieku, poznając życie zarówno robotnika, jak i fabrykanta.